Siema, ja jestem Banan, jest dzisiaj ze mną.
Jak zawsze Gulezz. Kurde, sami pieski na łapie.
No i, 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 i dzisiaj jesteśmy w cave'ach, tak. Mamy diamentowe seciki, bo Gulezz był w cave'ach sam, ale dzisiaj ja stwierdziłem, że co będę siedział w domu i pójdę.
O, o, tam jest złoto chyba. Albo jest...
Co my jesteś, a co my jesteśmy osobami lubiącymi złoto? Nie będę mówił, nie będę mówił po...
Ja, ja lubię złoto.
Yo mama.
Ja mama. Ja lubię złoto, ziom.
Shit happens.
Every day. A nie, to iron.
<laughs> Every day, a nie to iron. No taka, taka ekstra kopalnia, tak na pewno.
O Jezu! Yy, węgla nie zbieram.
No co to taka burżuazja się z ciebie zrobiła?
No widzisz, jak to bogactwo uderza ludziom do głowy.
J J potem żałował. I, i umarł.
<laughs> I umarł.
I umarł.
Znaczy Herobrine go zgarnął, nie? O, złoto ominąłeś, ale cię.
Bo z węgla. No bo ja jestem burżujem większym. <gasps> Emeraldy.
O, i lapich, lapich.
Emeraldy, emeraldy tam są. Będę pierwszy.
Dobra, to zbieraj emeraldy, już zebrałeś więcej.
Cicho. Oni nie muszą wiedzieć. Zrobiłem to poza nagraniem, bo nie mogłem się powstrzymać. Dziewięć emeraldów.
Na, jed na jednego? Wypadło ci?
Z jednej rudy.
Widzisz, jak to dobrze ci zaenchantowałem kilof?
Tak, tak, tak. Ukradłem ci go po prostu.
A, ten, to, to ja ci go oddałem.
Trzy?
Ja na swoje... Ty ten masz looting chyba trzy, tak?
Tak.
Znaczy fortune. Też mam fortune trzy na swoim.
Ja mam loot, ja mam ten, no fortune, no looting. Emeraldy.
No i bardzo pięknie. Też ich minąłem. Specjalnie. Lel, lel, lel. O Boże, lawa! Prawie wpadłem do lawy. Czasem jak się denerwuję, to śpiewam.
Tym moim diabeł... Boziu, ten, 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 ten gościu cały czas ginie.
No bo taki się lamus.
Ej, ej, ej.
No co?
Nieładnie tak mówić o ludziach.
Przepraszam.
Emeraldy moje, moje.
Tam są emeraldy moje.
Moje.
Moje. Ja je zobaczyłem.
Ja je zobaczyłem pierwszy, byłem tutaj pierwszy w tej odnodze. To moje.
Dobra, nie musisz mnie bić.
Dziękuję.
Żydek mały.
<laughs> To, to powiedział, który za...
Tu jest pełno wody.
No, w ogóle tak jak powiedziałeś...
O, lapis.
Dobierz lapis dla żuli.
To idź stąd. Idź, idź ty gdzieś indziej. Ja idę tutaj gdzieś indziej.
No idę, stary, no to ty... To ty śledzisz mnie. Jo mama.
To ja tutaj poszedłem pierwszy. O, złoto. O, złoto!
Jo mama. Złoto. Też znalazłem złoto.
Lubię złoto.
Tu jest tyle lawy, że mi się komputer laguje. Mój komputer. No, ro, ro, idem z, rodem z NASA po prostu.
Twój komputer. Mój, mój mi nie laguje.
Albo ty nie jesteś w tym miejscu, co ja.
No, idę właśnie do ciebie. Jakbyś... O, lawa.
Mój komputer rodem ze śmietnika.
Nie, bo ty, bo ty żeś wziął, zabrał jakiś ciulowy.
No.
Pan masz maka.
No dobra, ale starego mam, tak.
Ale masz maka.
A, lubię maki.
Co jest?
Co jest? A, tej tam.
Bosiu. A, Kripuś.
Weź, nie, nie odpisuj mu, bo się jeszcze zachwyci.
Ej, skończ już. Jesteś bardzo niedobry dla niego.
La, znaczy... Złoto. Złoto.
Mogę teraz coś zaśpiewać?
Nie.
Żelazo, żelazo, żelazo.
No, please God, stop.
Gangnam Style.
Teraz nie lubię tej piosenki.
Są gorsze, uwierz mi.
One Direction.
Baby, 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 oh.
Przestań! Przestań! Bo kurwa, pójdę, przyjadę ci się walnę osobiście. Ej, jak tam banan? Lawa stąd spływa, to może być coś ciekawego.
Napisz mu siema.
Dobra, nie będę niegrzeczny.
Poleć nasz kanał, te sprawy, wiesz, taka sytuacja, nie?
T, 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 T. J, J, ja. Mm. Ja nie mogę, jaki to jest frajer.
Kto?
Czekaj. Ten Woodlander co wszedł. Wszedł i od razu, od razu żebrze mi od opa.
Dlaczego?
Jezu, płonę.
O co ci żebrze?
Opa.
Ej, no nie mów tak ładnie, po prostu... No, no ale to dziecko po prostu jest i chce opa. Ale czekaj, jak on to napisał? Ale nie napisał nic o opa.
Ale do mnie napisał na M S G.
Boziu.
Przepraszam, że jestem niekulturalny, ale czasami trzeba. Specjalnie robię, bo wiedzą, że my nagrywamy.
Tak, to jest wszystko zaplanowane działanie jeszcze.
A wiesz co, nie, wyłącz czat, wyłącz czat.
Nie, nic nie wyłączam, stary.
Z, albo weź, weź. A. E, czekaj.
Niech się ludzie śmieją z debili.
Muszę jedną
Napisz, że exp.
mieć.
<gasps> Diasy!
O ty!
Mówiłem, że znajdę pierwszy diasy?
Patrzysz. No bo ja pisałem.
Ja mam takie, ja mam takie farty, takiego farta, że...
Wow, ile lawsy. O, i zombie. Zombie dostanie hita. Hit, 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 hit. O, i tam jest jeszcze.
Mój, mój kobel. Muszę kobla zabrać, żeby się do nich dostać, niestety.
Hlo!
Ale...
Ale dostał na jednego hita spadł.
Stare diasów nigdy nie za wiele.
No. O, emeraldy. Wow! Z jednego mi aż cztery emeraldy wyleciały. Przydaje się fortune.
No przydaje się. Chociaż te enchanty są zbyt pro, e, zbyt O P czasami.
Nie, ja się ich po prostu nauczyłem na pamięć ją.
Jak to na pamięć.
No, alfabetu się uczyłem ostatnio.
Ty nie masz życia, czy co?
No, stare są święta. Ja siedzę i się nudzę na chacie ciągle, bo wyjść też za bardzo e, nie mogę, bo, e, bo no bo śnieg jest, no. Jest ten Woodlander, teraz mi pisze, że lepszy serwer, znaczy chci chciał mi dać opa, bo, znaczy ja mam mu dać opa, jak się wypowiem, Operation People, e, za to, że on da, i on da mi s, y, na swój serwer nick i teraz mówi, że jest lepszy niż ten. A ja mam kurna gdzieś, czy jest lepszy.
My tu jesteśmy youtuberzy, to wiesz.
Tu czyta się, że jesteśmy na innej mapie. Sami sobie zagospodarowaliśmy ją. Kurna, mam lagi straszne.
O Boże, do lawy prawie wpadłem. Jezuniu.
Padniesz to po prostu. Ej, muszę go skikować, bo zaraz mnie wkurzę.
Nie, nie kikuj, bo ostrzeżenie najpierw mu daj.
Oj.
Daj mu najpierw ostrzeżenie.
<laughs>
Po prostu jesteś, nie jesteś dobry dla ludzi.
Wiem.
A on cały czas jest na serwie. Albo przyszedł.
No bo go tylko skikowałem, a nie zbanowałem.
Okej, okej, yo mama.
So fat. O.
Shit happens.
Every day. Już mi się mylą te wszystkie nasze powiedzonka.
Jeszcze, jeszcze widzów nie mam, a powiedzonka.
Emeraldy, oh yeah. Lol.
Mógłbyś tak nie robić?
<laughs> Mhm.
Emeraldy.
Emeraldy, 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 pięć. Tu mam cobblestone'a.
Nie śpiewaj.
Teraz szybko kopię emerald.
Dziesiąty poziom.
A ja mam dwudziesty trzeci i co?
Bo ty jesteś brudasny i myty i siedzisz tylko w kopalni.
Ślązak. Bez obrazu.
Ja? Ja Ślązok?
Nie, ja Ślązak.
Ty jesteś Ślązok od kiedy?
Ja jestem Ślązak, bo siedzę w kopalni ciągle i kopię węgiel.
Kurde.
Ej, ale serio bez obrazu. Po prostu my to wiecie, jesteśmy z Mazowsza.
Czekaj. Patrz, jaka bezczelność, widzowie.
Czy ja, a co? Banujesz go? Do ciebie też zaczął pisać.
Ta.
O, jaki to jest frajer. Bardzo dobrze. O Jezu Chryste.
Nauczyłem się Rizony robić, widzisz?
O, w końcu. Ej, zaatakowało mnie dwóch przeciwników, mam takie lagi, że... Okej, już umarłem. A nie, jeszcze nie.
Gangbang?
Przestań.
Przecież nikt nie wie, co to znaczy.
Mam nadzieję. Czekaj, muszę zrelogować, zrobić reloada, reloga, bo to się dwunasta.
O Boże. Okej. I'm so high, man.
Strasznie lubię ten splash, gdzie jest na głównym menu ten splash, w którym jest takimi drobnymi literkami napisane i tam jest now in one thousand eighty p. Czyli że Full H D. Duża rozdzielczość.
Ja wiem, czy to takie, ja wiem, czy to takie Full H D?
No. Chyba dla ślepych. Ile masz emeraldów?
Eee, szesnaście.
Ja mam czternaście.
Yo mama.
A złota?
Ja złota nie zbierałem, ja mam osiem złota.
Ej, ten Woodlander wrócił?
Nie.
Nie. Okej.
Jest spokój.
W końcu. A.
My to, jest, my to jesteśmy zła administracja jednak.
My nie jesteśmy administracja.
No ale mamy admina, więc...
No ale... Znaczy opa, nie mamy admina.
Mamy admina, to jest admin.
Znaczy no...
Ty, znaczy ty masz opa, ja mam admina, no. Zgodzę się.
Znaczy jak piszesz, to ludzie wiedzą, że masz opa, ale admina to, to tak wiesz. Takiego umówmy się, masz admina, nie?
O stary, wpadłem do lawy.
No co ty? Nie no, nie wpadłeś.
Żartuję, żartuję.
Wpadłeś.
Prima aprilis. Hy, hy, hy.
Bierzemy te prima aprilisowe żarty.
Lowe, lowe.
Znaczy, no slime'ów ostatnio pełno zebraliśmy.
Slime, slime. Chodź tu. Zabiliśmy chyba.
Znaczy ja zebrałem.
Zabiłeś, nie zebrałeś. Slime'ów się nie zbiera.
Dobra, dobra, slime balli się nazbierałem, okej.
Fapują tutaj, jak ja lubię ten dźwięk fapowania.
Ej, słychać u mnie cokolwiek z backgrounda?
Znaczy jakaś tam piosenka leci, ale nie wiem, nie, nie powiem ci jaka.
To tak nie wiem, czy byś zgadł, bo to opera. Jakaś to chyba Turandot.
Boże święty, dzisiaj się nasłuchałem o piętnastej.
<laughs> Tak, niestety.
Lekcji opery z twoją mamą.
Chyba ciocią.
Dobra, cicho. Ty, ty, ty masz tam ciocię, mamę, stryjka, wujka. W każdym razie jest z kim pić.
Wujka. <laughs>
Ja w ogóle nie wiem, kto jest u ciebie w domu.
Ej, no to chyba
Babcię jeszcze masz chyba.
no.
Kogo u ciebie w domu nie ma, to jest pytanie.
E, mojego ojca chrzestnego. Powiedzmy sobie to.
Dobra, już skończmy. Nie, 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 ten...
Wiesz co, ja, ja mam łatwiejsze pytanie. Kogo nie ma w Polsce z mojej rodziny?
O, emerald bym przegapił.
No ja też tak przed chwilą miałem.
osiemnaście.
Ja mam też osiemnaście. Ej, kopię się w dół, bo troszkę już wyeksplorowałem większość.
Zabiję czy nie? A, zabiłem. O, wbił Woodlander.
O Boże. I said one and live without one.
Czy będzie headshot?
Ktoś zainteresowany Green Day.
No nie śpiewaj mi tutaj.
<laughs> O, o, o.
Będę musiał, będę musiał wstawiać te wszystkie te
Kruki.
wróbelki.
A, wróbelki, tak, sorry, racja, wróbelki. Wróbelki są wiele lepsze.
Dobra, e, ja... Emeraldy. Nie, tak to nie będzie. Emeraldy bym ominął. Wiesz co, zaraz będziemy kończyć, bo nie chcę mi się tego ciąć na party, jestem leniwy i w ogóle wszystko.
Wiesz co?
No co?
Ale jesteś, ale jesteś leniwy, ale jesteś leniwy, ale jesteś leniwy, ale...
Powiedział Gulezz, powiedział Gulezz.
Co, ja przynajmniej się ci umyłem.
Kurwa.
<laughs> Wróbelek, wróbelek.
Nie, po prostu. Jaki snajper? Jaki snajper zrzucił mnie?
Co? Szczelce?
Tak, szkieletor.
W ogóle gdzie ty jesteś?
Na dole.
A. A, już chyba nawet o.
Nie chciałem.